No witam serdecznie, jak chcesz wygrać skina, to oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, no i oczywiście, jak są pełnoletnim jesteś, użyj kodu kroxxi na CaseHugu, wystarczy, że zalogujesz się z linku, subskrybuj, bądź klikniesz magiczny zielony guziczek, no i wpiszę sobie tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez 2x, dajcie nam oczywiście dwie skrzynki na start za free i aż 20% więcej do każdej wpłaty do 30 stycznia. No i oczywiście osoby, które z kodem kroxxi wpłacają, mają szansę wygrać takie piękne skiny.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie.
A my przechodzimy do batelek. Mamy 34 koła na dzisiejszy film, więc oczywiście postaram się to jakoś pomnożyć. I wjeżdżamy od razu na samym początku w skrzynkę może Bricks 2500. Do tego dorzucamy to Midnight Mirage w sztukach powiedzmy 3. Do tego dorzućmy no tutaj świąteczne ze dwie, żeby jakiś fajny był klimat świąteczny. Do tego tą skrzynkę w sztukach dwóch. To jeszcze sobie dorzucimy. To jest chyba nowa skrzynka na nowy rok, chyba tak mi się wydaje. No i skrzynkę pana policjanta, no w sztukach dwóch. 6700 koszt tej bitwy, więc tworzymy oczywiście bitwę na dwie osoby i liczymy oczywiście, że tutaj pierwsza bitwa, no jaka pierwsza bitwa, taki cały film, tak? Więc mam nadzieję, że oczywiście będzie ona przez nas wygrana. 12 skrzynek, pierwsza za 2500 i zaczynamy bardzo dobrze. No i powiem tak, no będzie bardzo ciężko już tą bitwę przegrać chyba. Coś mi się tak wydaje, no bo tutaj dwa itemy dały nam tak naprawdę po 12 koła, stary. To jest, wydaje mi się, że nie do przebicia już, tym bardziej, że no, ta pierwsza skrzynka to była najdroższa skrzynka chyba w całej tej batli, więc no, życzę powodzenia moim przeciwnikom, tak? Tutaj piękna, że tak powiem, współpraca drużynowa, no ten kukri 3 koła, no ale to póki co wszystko do nas leci, tak? Więc zobaczmy, czy podtrzymamy tutaj serię, no ale no, to jest niemożliwe już do przegrania, nie? No ja nie wierzę, żeby, nie wiem, no skrzynka pana policjanta, no to jest 3 koła, najlepszy item, tutaj w tej za 165 jest 1200, więc to nie ma opcji, stary. No ta pierwsza skrzynka zakręciła nam potężnie Skeleton Fate, dla mnie tutaj Karambit Lore, więc fantastycznie, wszystko idzie do nas, dwie ostatnie skrzynki zostały, no fajnie jakby było, no żeby tutaj jeszcze coś dostali moi przeciwnicy, żeby trochę podbudować tą wartość naszego ekwipunku wspólnego. No i po 15 koła. To jest bitwa, stary, za którą nic nie robiłem. Fantastycznie profit. Możemy teraz uderzyć w skrzynki ciut droższe, bo tutaj taki trochę miszmasz zrobiłem tych skrzynek, więc zobaczmy, jak teraz sobie poradzimy na tych skrzynkach droższych. Skrzynia za 2800 w sztukach 3, do tego Danger Zone, nie będzie jedna Isamu, Biceps, no niech będzie ten Bricks, który tyle nam dał. Do tego Captain Breeze, Snurty, znaczy Counter Snort, sorry. I może ten Porky, No, powiedzmy, 26 koła prawie. Również bitwa na dwie osoby, więc tworzymy i zobaczmy, wjeżdżamy w Antyterra. No mam nadzieję, że tutaj będzie podtrzymana seria, bo naprawdę ta pierwsza bitwa, no bardzo dobrze ją zaczęliśmy, no nie będę mówił, że nie. Najlepszy możliwy item tutaj to jest Doppler Butterfly, więc spoko. My dostajemy Emeralda, no ale tutaj dwa karambity dla moich przeciwników, nie podoba mi się to. No ale póki co wygrywamy dalej, tak? A to szafir w ogóle też spadł, ty! To my dostaliśmy i szafira, i Emeralda w tych pierwszych skrzynkach, no fantastycznie. Tak właściwie w pierwszej skrzyni dostaliśmy oboje po tym nożu takim, nie wiem jak to nazwać w ogóle, perłowym? Mogę tak to chyba nazwać? Chyba mogę. 5 koła Butterfly, ile u nas? 22 koła. No, żeby tutaj się coś złego nie wydarzyło, bo już jesteśmy naprawdę bardzo close, jeśli chodzi o wartość naszych ekwipunków. Nie, nie, to się nie dzieje. Nie, stary, nie, proszę. Ostatnia skrzynia. AWP Fetish. No powiem tak. Zaczęcie było dobre. Powiedziałbym nawet, że bardzo dobre, no ale po 38 koła, no ja nie mogę. Jedna bitwa zawsze musi się jakaś trafić, która albo mnie wyzeruje, albo nie wiem, bardzo utrudni mi wyjście na profit w dalszej oczywiście części filmu. No ale to nas nie zatrzyma, tak? Tutaj bitwa została przegrana, ale wojna trwa, tak? Weźmy sobie tutaj dwie takie skrzynki, Hunter Snoot i co? Wrzucamy, chciałem tego Snurtiego zagrać, ale trochę droga ta skrzynka. Wrzućmy Gearboxa może. Dobra, włączmy tryb Borrow. Znowu mi się kliknęło 1 na 1, no ale dobra. Niech leci. To jest bitwa, którą jeżeli przegramy, no to jest naprawdę GG. Jesteśmy no naprawdę mocno na dziurę, więc trzymam kciuki, że tutaj jednak uda się wygrać tą bitwę. A ty jak chcesz wygrać skina, stary, napisz, jaki jest twój ulubiony kolor, a my trzymamy kciuki. Mam nadzieję, że ty też trzymasz kciuki za tą bitwę, bo póki co dostajemy potężnie na dziurę. Teraz skrzynki, od których wszystko zależy, stary. To są najdroższe skrzynie w tej bitwie, ale no tutaj jest taki jeden potwór na końcu za 4 koła, w której no do trafienia rękawicy za 15, więc trzymamy kciuki. Ostatnia skrzynia leci, nasza ostatnia szansa w dzisiejszym filmie. Ja pierdolę.